Dziękujemy za nominację do GaszynChallenge w placówce Straży Granicznej w Kaliszu. Wyzwanie zostało przyjęte. Funkcjonariusze placówki Straży Granicznej w Gorzowie Wielkopolskim przystępują do zadania. Do podporu przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Całość podstaw. Do zadania nominujemy Komendę Miejską Policji w Gorzowie Wielkopolskim, Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim oraz Komendę Powiatową Policji w Strzelcach Krajeńskich.